Dlaczego y, postanowiłeś wyruszyć na pielgrz- pielgrzymkowy szlak? Co ci y, daje pielgrzymka?
Ojejku, no przede wszystkim spotkanie z żywym Bogiem, e, spotkanie z Panem Jezusem, nawiązanie takiej żywej relacji, tego, co jest ważne w chrześcijaństwie, jest jego podstawą. Mi się wydaje, że to jest taki główny motyw.
A jaką intencję bierzesz, zanosisz ze sobą na Jasną Górę?
Ojejku, jest bardzo dużo tych intencji, więc staram się je złożyć tak jakby w jedno, złożyć po prostu w ręce Maryi, a staram się przede wszystkim iść w jej intencjach i dzięki temu może jakoś to bardziej będzie ubogacone, tak myślę też te moje intencje, tak, które gdzieś tam w sercu są. Więc przede wszystkim w intencjach Matki Bożej i, i tak to wygląda.
Y, co ci daje pielgrzymowanie?
O, co mi daje? Myślę, że bardzo dużo radości, dużo zadumy, zastanowienia się nad sobą, nad ludźmi, którzy są wokół mnie i też nad tym, co się dzieje u nas w naszym kraju, na świecie, ale przede wszystkim taki czas zadumy, spokoju, no i radości przede wszystkim.
Pielgrzymka już po dwóch latach wraca do swojej tradycyjnej formy. Powiedz mi, czy wolisz y, tą opcję sztafetową, czy raczej tradycyjną wędrówkę?
Myślę, że raczej tradycyjną. Wtedy jest więcej czasu na zastanowienie się, na poznanie innych ludzi, na dokładne przemyślenie swoich intencji, obmodlenie swojego życia. No i przede wszystkim wypraszanie tych potrzebnych łask dla nas oraz ludzi, którzy są w naszym otoczeniu i ogólnie ludzi na całym świecie. Także zdecydowanie preferuję wersję dziewięciodniową.
Z nami potężna, a Jego wierność trwa na wieki. Alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. Jak rzeka Boża radość, jak rzeka Boża radość, wypełnia duszę mą.
Twoje przejście zeszło.
Miłość wypełnia duszę mą.
Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stanąć przed obliczem Pana.
Co skłoniło cię do pielgrzymowania?
Ogólnie ja idę już któryś raz na pielgrzymkę i jak byłam taka mała, bardzo mała, miałam około ośmiu dziewięciu lat, to mama mnie zabrała na pielgrzymkę i od tej chwili to mi tak weszło w nawyk, że chodzę co roku.
Jak wyglądał tym razem taki przykładowy dzień pielgrzyma?
No to tradycyjnie na początek dnia godzinki, wiadomo, też mówimy różaniec po drodze, koronkę, drogę krzyżową, nowennę, ale nie brakuje też śpiewania i tańczenia na chwałę Bożą.
Jaki był najcięższy i najradośniejszy moment całej pielgrzymki?
Dla mnie takimi najcięższymi momentami były pierwsze trzy dni, ponieważ grzało bardzo mocno słońce i po prostu bardzo ciężko było iść. A jeśli chodzi o taki najradośniejszy moment, to może ten dzisiejszy dzień, że już, a i wczorajszy wieczór, że już uświadomienie sobie, że już jesteśmy naprawdę blisko i że to, że idziemy, to nie idzie na marne.
E, w tym roku pielgrzymka miała taką formułę Triduum Paschalnego. Jak to interpretujesz, jak to rozumiesz?
Dla mnie to było coś takie bardzo przydatne, ponieważ ja też miałam trochę problem z rozumieniem tego całego Triduum. Właśnie starałam się coraz bardziej to zgłębiać, ale też te wskazówki, te kazania, też to przeżywanie tego jeszcze raz było takie bardzo pomocne w zrozumieniu tej wielkiej tajemnicy.
W jaki sposób zachęciłabyś swoich rówieśników do pielgrzymowania?
No, ja po prostu uważam, że trzeba przyjść i zobaczyć, jak to jest, ale też e, wydaje mi się, że po tym, że widać, jak fajnie jest po tym, jak dużo młodzieży tutaj jest i, i jakie są szczęśliwe osoby.
Dziękuję bardzo.
Jakby ksiądz podsumował tegoroczną pieszą pielgrzymkę tarnowską?
Tegoroczna czterdziesta jubileuszowa piesza pielgrzymka tarnowska na Jasną Górę odbyła się pod hasłem Chrystus naszą Paschą. Takim przewodnikiem duchowym, kaznodzieją i rekolekcjonistą był ksiądz biskup Artur Ważny. I w czasie tej pielgrzymki przeżyliśmy jakby na nowo, tak w środku roku, Triduum Paschalne, czyli mękę, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Te wszystkie obrzędy Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, Wigilii Paschalnej czy Niedzieli Zmartwychwstania, to wszystko właśnie miało miejsce w czasie tegorocznej, tegorocznej pielgrzymki.
A co ciekawego wydarzyło się podczas wędrówki?
O, no, każdy dzień niósł ze sobą jakieś, jakieś wyzwania. No, tradycyjnie w drugi dzień w zabawie miał miejsce sakrament małżeństwa. Z tego co pamiętam, to z grupy szesnastej, tutaj naszej mieleckiej, świętego, świętego Szymona. Para właśnie składa, ślubowała sobie właśnie miłość, wierność, uczciwość małżeńską w czasie pielgrzymki.
Jakie trudności czekały na wędrujących?
No, tegoroczna pielgrzymka no, była takim wyzwaniem z tego względu, że, to, że po czasie pandemii dwie poprzednie były pielgrzymkami sztafetowymi, a ta była właśnie, tak jak dawniej, przed pandemią, dziewięciodniowa, więc wyzwanie było takie, można powiedzieć, logistyczne, no, gdzie tutaj położyć pielgrzymów na nocleg. No, niestety ludzie troszeczkę dalej się, tak bo powiem, obawiają no, tutaj pandemii i tak dalej, kowida. I tak no, no niechętnie przyjmowali, że tak powiem, do swoich domów, więc trzeba było tutaj zapewnić namioty pielgrzymom. Większość pielgrzymów miała swoje namioty, też mieliśmy swój taki tutaj grupowy. No, Dobrze, że było troszkę mniej pielgrzymów niż zazwyczaj, bo udało się tutaj ich, ich zapewnić im nocleg. No, z drugiej strony troszkę boli, że no tak gdzieś połowa mniej pielgrzymów niż przed pandemią wzięła udział w tegorocznej pielgrzymce.
A czy mógłby ksiądz zaprosić wiernych na kolejną, już czterdziestą pierwszą pielgrzymkę tarnowską?
Oczywiście, że mógłbym i serdecznie zapraszam. Będzie to pielgrzymka pod nowymi rządami, bo z tego co wszyscy wiemy, ksiądz dyrektor Zbigniew no, złożył rezygnację, ksiądz biskup przyjął tą rezygnację, mamy nowego dyrektora, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Myślę, że warto się wybrać na pielgrzymkę. Kto, kto jeszcze nie był na pielgrzymkę, na pielgrzymce, to wydaje mi się, że przynajmniej raz w życiu warto iść, spróbować. Może akurat ta forma pobożności komuś przypadnie do gustu i, i będzie wędrował co roku. To naprawdę takie rekolekcje w drodze, można spotkać się właśnie z Panem Bogiem, z drugim człowiekiem, z samym sobą, wiele spraw właśnie przemodlić, przemyśleć i naprawdę wiele ciekawych ludzi spotkać. Naprawdę rozwiązują się różne trudności, problemy w czasie pielgrzymki. To jest naprawdę błogosławiony czas, także serdecznie zapraszam, czy to w siedemnastce, czy jakiejkolwiek grupie mieleckiej. Do zobaczenia za rok.